W piątek prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden powiedział, że Elon Musk kupił platformę Twitter, która rozsyła po całym globie kłamstwa. Powiedział też, że na Twitterze nie ma redaktorów i to jest niebezpieczne. Gówno prawda. Oczywiście, że są redaktorzy i osobiście myślę, że wolność słowa na Twitterze w rękach Elona Muska będzie dużo większa niż do tej pory. A jeżeli chodzi o reakcję dziadka, to jest kanoniczną reakcją establishmentu, któremu nie na rękę jest niezależność mediów. <laughs> Zresztą Joe ma się o co spinać, skoro czterdzieści dziewięć procent z jego trzydziestu sześciu milionów followersów to fejkowe konta. A jaki jest plan Elona Muska w kwestii Twittera? Jak sam twierdzi, przejął Twittera, ponieważ to jest ważne dla przyszłości ludzkości, żebyśmy mieli miejsce, w którym różne poglądy mogą być debatowane w zdrowej atmosferze. Obecnie jest duże zagrożenie, że social media będą skrajnie liberalne bądź skrajnie prawicowe, a to generuje agresję i dzieli społeczeństwo. I mój ograniczony osąd, ponieważ osąd każdego z nas jest oparty o niepełne zrozumienie świata i niepełne informacje, jest taki, że Elon faktycznie jest wizjonerem, który chce dobrej zmiany dla ludzkości. Pomimo tego, że niektórzy twierdzą, że jest psychopatą z rozbuchanym ego, pozdrawiam Gosia, ten gość wprowadza realną, dobrą zmianę na świecie. No i oboje lubimy Dogecoina. Ty, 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 ty. Ale do rzeczy. Jak wspomniał Elon, przejęcie Twittera przyspieszy wprowadzenie aplikacji X. Na razie nie do końca wiadomo, czym jest ta aplikacja. Spekuluje się, że X ma być połączeniem niezależnego social media z płatnościami. Coś na wzór chińskiego WeChat. Po to, żebyśmy mogli wyrażać swoją opinię, dyskutować na różne tematy i mieć dostęp do niezależnych płatności, które są tak ważne w świecie zmierzającym w kierunku C B D C. A film o C B D C tu, chociaż pewnie już widziałeś, zobacz jeszcze raz. Czyli X to potencjalnie aplikacja, która będzie w zamyśle dawała nam pewną wolność. Nie dziwi mnie to, że spotyka się ona z brakiem akceptacji ze strony tych u władzy. Mówi się, że X to następca Libra, krypto, która miała być wykorzystana na Facebooku, a która nie dostała zielonego światła od Jeroma Powella i Janet Yellen w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Więc dlaczego X miałoby dostać zielone światło? Nie wiem, może będzie oparte o Lightning Network Bitcoina. Dalej, X to nie jest pomysł, który powstał wczoraj. Jak wiecie, pierwsza poważna firma Elona Muska to PayPal. Co widzicie na tych kartach, które trzyma Elon oraz Peter Thiel, współzałożyciel PayPala. Karta z logiem, no właśnie, X. Zamysłem twórców PayPala było stworzenie niezależnego systemu płatności. Jak wiemy, nie tak potoczyła się historia i PayPal stał się tylko trybikiem, narzędziem w globalnym systemie finansowym. Zwróćcie uwagę na to, co powiedziałem. PayPal miał stać się niezależnym systemem finansowym. Oryginalnym pomysłem Elona było stworzenie wirtualnego pieniądza, niezależnego od banków.
Brzmi znajomo? Jest to jeden z powodów, dla których niektórzy twierdzą, że to właśnie Elon stworzył Bitcoina. Od dawna pracował nad pieniądzem niezależnym od systemu bankowego. I PayPal to nie jest jedyny argument, który przemawia za tym, że to właśnie Elon jest Satoshim. Sposób, w jaki Bitcoin został zaprojektowany, odpowiada temu, jak programuje Elon. Do tego, kiedy Satoshi publikował w dwa tysiące dziewiątym i dwa tysiące dziesiątym na forum Bitcoina, w jego zdaniach pojawiały się podwójne spacje. Właśnie w ten sposób pisze Elon Musk. Temat jest ciekawy i na pewno warto do niego wrócić, możemy porozkminiać, ale spekulując dalej, Elon kupuje Twittera od Jacka Dorseya. Obydwoje panowie mają doświadczenie w płatnościach. Dorsey jest C E O Square, czyli amerykańskiego międzynarodowego konglomeratu technologicznego świadczącego usługi w zakresie płatności. Zarówno Elon, jak i Jack są wizjonerami. Chcą robić coś, co jest słuszne i ważne dla tego świata. Jack mówił niejednokrotnie w wywiadach, że jeżeli miałby kiedykolwiek przestać pracować nad Twitterem, to pracowałby nad Bitcoinem. Czy panowie będą współpracować, aby stworzyć aplikację X opartą o Lightning Network Bitcoina? No wiecie, sprawa ogólnie wygląda dobrze dla krypto, to chcę przekazać. Dodatkowo jednym z dużych inwestorów w przejęciu Twittera przez Elona jest C Z, właściciel giełdy Binance. Co jeszcze? Elon posiada domenę x kropka com oraz twierdzi, że do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku projekt X będzie miał sto cztery miliony użytkowników. Akcje Twittera bardzo dobrze sobie radzą, w szczególności jeżeli porównamy je z innymi akcjami spółek technologicznych, na przykład z Facebookiem. Dlaczego Twitter tak dobrze sobie radzi? Rynki wyceniają, że przejęcie Twittera przez Elona Muska to może być dobry znak, a rynki się nie mylą. Chociaż ja to tylko spekuluję. Subskrybuj, lajkuj. Nara!